Cześć, z tej strony Julia. Dzisiaj wspólnie przygotujemy kartkę wielkanocną. Rzeczy, które będą nam potrzebne do wykonania takiej pięknej kartki, to kolorowe kredki, kartki papieru, jedna twarda, może to być taki twardy kolorowy brystol, mogą to być białe kartki bądź żółte, tak jak tutaj, klej i nożyczki. Ja pozwoliłam sobie wyciąć już poszczególne elementy, żeby pokazać Wam, jak możemy złożyć naszego zajączka. A więc tak, żeby przygotować takie harmonijki, są nam potrzebne białe kartki, no bądź innego koloru, w zależności co chcielibyście zrobić. A więc tak, żeby zrobić taką harmonijkę, takie kółeczko, bierzemy jedną karteczkę i zwijamy ją w ten oto sposób. Do wewnątrz i na zewnątrz. Do wewnątrz i na zewnątrz. I powtarzamy tak do samego końca. Kiedy mamy już tak złożoną karteczkę, zwijamy ją na pół. Tak wygląda nasza złożona w pół karteczka. Teraz w miejsce zgięcia nakładamy nasz klej. I ściskamy jak najmocniej, żeby karteczki nam się połączyły. Teraz łączymy to pozostałą częścią w ten sam sposób. I nasza harmonijka jest już gotowa. Teraz bierzemy brystol, tak, i przyklejamy go na naszą kartkę. Kiedy mamy przyklejony już nasz wachlarzyk, czas na ozdobienie naszej kartki. Z wyciętych elementów, czyli z naszych uszu, tak, naszych oczu, tu mamy oczka i tu mamy takie czarne kropeczki, to też są oczka, tu mamy dzióbek, i łapki. Łączymy je na naszej pięknej kartce. Tak wygląda oto nasza skończona karteczka. Proszę bardzo. Jeżeli macie ochotę, w komentarzach możecie pokazać, jak wyglądają Wasze karteczki, jak ozdobiliście je według swojej wyobraźni. Z tyłu możecie napisać życzenia i przekazać je bliskiej osobie. Dziękuję za obejrzany dziś ze mną odcinek i zapraszam na kolejny z przygodami plastycznymi. Cześć!